Ty, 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 co ty robisz? To nasza miejscówa.
No, widzę, gościu ma za dużo puszek. Kanada.
Zobacz, jakiego wrzuta zrobił drań. Uncool.
Uncool, więc to ty jesteś uncool.
Ściemniasz.
To ty jesteś ziomem z północy miasta, przez którego nawet największe bandziory leją slipy.
Podobno miesiąc temu rozjebałeś dwudziestu skinów.
Niebezpieczny kurwa jesteś.
Zaraz się przekonamy. Nie co dzień spotyka się taką legendę jak ty.
Szach to już jest moje.
Oddawaj buty i kurtkę, to cię nauczy, żebyś się nie woził.
Kurwa, zawsze myślałem, że Uncool to taki wielki czarny murzyn.